Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj tak, zaprezentuję wam moje rzeczy z koralików. Kuf. A i tak, od razu mówię, że sorki, jak będziecie słyszeć jakieś wiercenie, ale chyba coś ciężej zrobię, albo grzejniki wymieniałem, nie wiem. A dobra, pierwsze, taka ośmiorniczka, to jest z takiej jednej książki. Różowo, no, różowa ośmiornica. Następne to jest y, lisek z zwierzogrodu. Taki fajny ten, nie pamiętam, jak on się nazywał. Postać, którą każdy pamięta z Elmo. Ciasteczkowy potwór. Z ciasteczkiem w łapce. Następne. Taka piłka. Szczuro opos, ja na to mówię szczuro opos, bo nie wiem szczerze, co to jest. Napiszcie w komentarzach, że to co według was jest, bo nie wiem, czy to jest szczur czy opos. Następne to jest Bulbasaur. Grzybek z Mario. Numer jeden. Gwiazdka z Mario. Tego widzieliście, to jest Raptor z Fortnite. Widzieliście go w filmiku o konkursie. Podcast Fortnite. Tam też widzieliście. Tu jest y, Ian Malcolm z Jurassic Park. Grzybek z Mario, tylko że zamiast tego normalnego, a zamiast tego czerwonego i białe, to tu ma ten logo i nie ma mocnych, ale jedynki.
Gdzie byłaś w pracy?
Y, tutaj z Jurassic Park.
Ale to jesteś już w szpitalu?
Y, doktor Sattler.
To nie wiem, że
Alan Grant, któremu właśnie odpadła noga. O, tu jest jego noga.
No dobra, no to nie będę ci przeszkadzać. To zadzwonisz najwyżej, jak będziesz mogła już.
Logo Nike'a, takie tęczowe. Tu, tu jest przezroczysty koralik ze względu na to, bo inaczej tu się nie chciało sprasować, więc tak to by tego nie było. Logo PlayStation. Dance Bomba, też z Fortnite'a. Najdłuższe, co zrobiłem, logo Supreme. Takie koralikowe, pixel art Supreme. Fajne. Myślałem, żeby tak zamiast tego Phila nie przykleić tego logo Supreme, by miał karton zamiast Phila, karton Supreme. Yy, dobra, ale teraz przechodzę dalej. Tu mam o, Supreme. Sobie postawmy jakoś to tutaj, o, niech sobie leży Supreme.
Ja nie sponsoruję Supreme... Ja ich nie sponsoruję, jakby co. Tu jest logo Green Bay Packers, czyli drużyny futbolu amerykańskiego z N F L, National Football League, League, nie, League. Później podcast Fortnite, też duża. Lamas Fortnite, Mario, Nyan Cat. Ja jeszcze już niewiele. Lo-, tęczowe logo Instagrama, taka kaseta i Flappy Bird. I jeszcze chyba jedna rzecz. A, ostatnia, czyli Raven. A, jeszcze sorki, jeszcze dwie. Taka emotka i papuszka. Taka fajna, zwyczajna papuszka. Więc tak, to by było na tyle z tego odcinka. Piszcie, która rzecz wam się najbardziej spodobała. Ja wtedy wam przypnę serduszko w komentarzu. I może nawet jak będziecie chcieli, to może któremuś z was wyślę. E tak.